Z chlebem jedz, bo się nie najesz.
Mamo, widziałaś gdzieś moje klucze?
Stąd widzę, gdzie leżą. Ja 6 kilometrów do szkoły chodziłam, boso, a buty zakładałam dopiero przed wejściem i nie narzekałam.
Mamo, kiedy obiad?
Jak się ziemniaki ugotują. No gdzie po mokrej podłodze? Rób tak dalej, to będziesz rowy kopał. No ale syn sąsiada pracuje na mini koparce i zarabia więcej niż ty. Nie pyskuj.
Mamo, zrobisz mi kanapkę?
A co, Bozia rączek nie dała? Syn mojej koleżanki tak się uczył, że karetkę trzeba było wzywać. A po co ci tyle chusteczek pod łóżkiem? Katar masz?
Mamo, wróciłem.
Kuchni. A co tu taki zaduch? Okno sobie otwórz, nie ma czym oddychać. Pamiętaj, matkę masz tylko jedną. <coughs> Wolniej, to nie wyścigi.
Mamo, pomożesz mi z matematyką?
Nie teraz, jestem zajęta, obiad dla was gotuję. A ty myślisz, że ja sram pieniędzmi? I pamiętaj, nie bądź chuj, obserwuj.